Hej, witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam do kolejnego filmu, tym razem food haul i zakupy zrobiłam w Aldim. Zacznę może od przekąsek i takich słodyczy, więc tak, chipsy takie zwykłe, solone, euro zero dziewięć, taki bardzo prosty skład. No dobre są, znaczy one smakują dobrze, no i są po prostu składowo też wychodzą to całkiem fajnie. Tutaj jeszcze na promocji były te nerkowce solone, euro czterdzieści dziewięć, normalnie dwa dziewiętnaście, więc taka całkiem fajna promocja. Knopersy się wzięłam, były różne rodzaje, dwa euro bez centa, chociaż ogólnie to chyba można kupić jeszcze taniej w promocji, ale dzisiaj była tylko taka mała promocja, więc knopersy są. I takie ciastka z gazetki z orzechami w czekoladzie, euro czterdzieści dziewięć, to taka firma aldikowska. Tutaj pizza doktora Oetkera, to było na promocji za trzy i pół salami. Wzięłam dwa właśnie dla chłopaków na obiad, dwie, dwa opakowania na, na obiad dla chłopaków. Tu mam trochę mięsa. Mięso mielone indycze, czterystugramowe dwa siedemdziesiąt dziewięć. Tutaj wzięłam dwa opakowania. Tutaj była dzisiaj ta szynka taka wieprzowa do gulaszu na promocji, to ona osiemset gram, prawie sześć euro kosztowało. Dalej wzięłam tutaj łososia tego, to jest łosoś bio. Powiem Wam, że cena poszła w dół, dlatego że ja to kiedyś kupowałam za siedem albo osiem euro, a to teraz było za pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i nie było żadnej promocji na to, więc tak mi się wydaje, że chyba cenę obniżyli, bo gramatura jest ta sama, więc no dobry jest ten łosoś, polecam, bo ja kupuję go regularnie właśnie w Aldim. I tutaj jeszcze mam pałki kurczaka trzy siedemdziesiąt dziewięć, sześćset gramów, do jakiejś zupy czy coś będzie. Warzywa na patelnię chińskie dwa czterdzieści dziewięć, sześćset gramów, tam są różne na półce, różne rodzaje. Mleko bio euro dwadzieścia pięć jedne, wzięłam dzisiaj mleko, bo jeszcze mamy. Drożdże piętnaście eurocentów jedne, mleko, nie mleko, masło Arla na promocji dwa dwadzieścia dziewięć, wzięłam trzy opakowania, bo może właśnie do ciasta będę miała. Gouda do pizzy euro dziewięćdziesiąt dziewięć, tutaj było na promocji dzisiaj była feta euro trzydzieści dziewięć, więc wzięłam, bo czasami tam po prostu na kanapkę czy takie zapiekanki można wrzucić. Ser taki pleśniowy z tym, z pieprzem, euro sześćdziesiąt dziewięć, bardzo dobry, polecam. Burrata dwa euro bez centa, bez żadnej promocji. Tu mam trochę wędlin i sera, więc taka krakowska. Ona euro czterdzieści dziewięć, powiem Wam, że smakuje całkiem dobrze. Tu wziąłam dwa opakowania, bo synowi też to smakuje, mówi, żebym kupiła jeszcze raz. Prosciutto dwieście czterdzieści, dwa czterdzieści dziewięć. Tylko, aha, dwieście gramowe jest, no też jest dobre. Tu taka szynka gotowana bio, dwa siedemdziesiąt dziewięć, sto gramowe. I tutaj salami, dwa razy euro dziewięćdziesiąt dziewięć, tu do pizzy, jakaś zapiekanka czy coś, bo to ma długi termin, więc może w sumie leżeć. Ser Gouda dwa dwadzieścia dziewięć, ta Jung, bardzo dobry ten ser, więc polecam, dwieście gramowy. Tu taki maślany z bio, też dwa dwadzieścia dziewięć, też również dwustugramowy. I na promocji było Landliebe, euro czterdzieści dziewięć, <clears throat> tu tego ile?
sto pięćdziesiąt. Chyba też te sery są, bo, to, bo też chyba kiedyś próbowaliśmy z tego, z tej firmy. E, tutaj herbata Bio Earl Grey, euro sześćdziesiąt dziewięć. Wzięłam dwa razy sardynki, takie klasyczne, euro bez centa. Chciałam makrele, ale nie było właśnie w Aldi. Chleb taki z ziarnami, e, dwa euro bez centa. Tu taką podkoszulkę sobie wzięłam na ramionczka. On ma fajny materiał, znaczy ta koszulka ma fajny materiał, bo to jest modal, bawełna i elastan. dwa i pół właśnie z czterech euro. Tu jest jedna sztuka. No bym wolała czarną, ale były tylko na przecenach same białe. Ale mówię, dobra, to też się przyda. Tu coś niezdrowego, Jacobs, kawa trzy w jednym. No powiem wam, że lubię. To jest no, tak jak po prostu wiecie, jak, jak słodycz, bo to bardzo słodkie. Na promocji euro siedemdziesiąt dziewięć raz na jakiś czas w pracy właśnie wypijam. Były w końcu jajka bio w Aldim, trzy opakowania wzięłam, trzy trzydzieści dziewięć na śniadania czy coś, to u nas dużo jajek idzie. Tutaj wzięłam papier toaletowy na mokro, jedno opakowanie euro dwadzieścia pięć, chusteczki trzy warstwy, a nie, cztery nawet. Na promocji za euro bez centa. One są po prostu lepsze, bo są grubsze i tu są dwa opakowania. Normalnie one chyba euro trzydzieści te, te chusteczki. Tu owoce i warzywa. Więc tak, winogrono czerwone, kilogram dwa sześćdziesiąt dziewięć. E, tutaj właśnie tu nie ma tego kilograma, mi się wydaje, no z pół kilo będzie. Truskawki. Ostatnio kupiłam w Aldi bardzo dobre, słodkie, czterystugramowe, dwa czterdzieści dziewięć. Banany wzięłam tylko trzy, bo jeszcze mamy, euro dwadzieścia dziewięć, ogórek bio euro dwadzieścia pięć, jedno awokado za ono euro bez centa. Po prostu wzięłam jedno, bo one są bardzo mm, twarde, niedojrzałe, po prostu nie wiem, czy to tak dobrze dojrzeje i się po prostu nie zepsuje, więc mówię, dobra, biorę tylko jedną. Pomarańcze dwa dwadzieścia dziewięć kilo. Pomidory pół kilograma dwa trzydzieści dziewięć bez żadnej promocji. Pieczarki ciemne bez promocji dwa czterdzieści dziewięć. I wzięłam jabłka dwa kilo za trzy dwadzieścia dziewięć. Nie wiem, czy jeszcze dobra, ale pewnie tak, bo chcę właśnie jakieś ciasto z jabłkami zrobić, więc tu mam jakieś takie jeszcze takie stare dwa, więc wykorzystam plus to, bo ostatnio robiłam ciasto cytrynowe, było bardzo dobre, a teraz właśnie chyba na weekend sobie, czy nie wiem kiedy w sumie te, te ciasto zrobię, no ale tak wiecie, no, no niedługo, z jabłkami, bo też lubimy. No dobrze, moi drodzy, aha, nie wspomniałam, za zakupy wydałam ciasto dwadzieścia euro. Tak, sto dwadzieścia plus jeszcze w tym była duża i mała woda. No dobrze, więc to wszystko na dzień dzisiejszy. Dziękuję serdecznie za oglądanie i widzimy się już następnym razem. Pa!